Siema widzowie! Witajcie w kolejnym odcinku z gościem NIKODEMEM. Znowu próbujemy dojść do setnej fali. To jest part dwa. Yy, Nikodem, przywitaj się z widzami.
Elo.
O, elo. No siema. Czekaj, ja, ja dam, żeby cię było bardziej słychać. Tak.
Okej.
Yy, powiedz coś.
Pomogłem ci. Co?
O, ciebie to aż za dobrze słychać. Czekaj, ja to zaraz zmienię. Bo chyba słychać mnie dwukrotnie.
Szybko!
Dobra. Czekaj, chyba jest git. Dobra. Nie wiem, czy jest git, ale
Też to czuję.
bliskie to było.
Weź do tyłu, nie przenikaj. Bo pamiętasz, co się stało ostatnio.
Tak! Przez podwójne przeniknąłem w ogóle do tyłu.
No i żeś zginął.
My już tu jesteśmy.
Już trzynasta fala.
No. Ty. Tego się nie spodziewałem.
Też się tego nie spodziewałem.
Próbuję tyłem. Dobra, spróbujmy.
Uff, ale tylko jeden raz. Takie coś można tylko jeden raz zrobić.
Okej, a tu?
Nie.
A! Spróbujmy. Tyłem! Muszę jeden raz tyłem przeniknąć. Tylko gdzie?
Nie no, proszę cię, Ksawery, nie rób tego. Ja serca nie mam, żeby cię uratować.
Wiem, wiem.
<laughs>
Wiem, nie masz serca.
Tylko ty masz, żeby mnie uratować. Ale nie rób tego, no proszę cię, no. Siadaj na pa...
<laughs> Spokojnie.
No Ksawery!
Czekaj, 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 czekaj.
Nie rób takich rzeczy, ok?
Okej.
Ja... Chcesz, żebyśmy mieli taką falę? To się skup.
<laughs> Dobra, szefie. Uczeń przerósł mistrza. Dobra, zapraszam.
I się ma...
Zapraszam, przyjmij, zapraszam, przyjmij, zapraszam, przyjmij.
Gramy. Tym, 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 tym. Tym, tym. Tym, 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 tym.
Tym, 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 tym.
Pytanie, lubisz iShow Speeda?
Dobra, teraz wól skupienie.
Lubisz iShow Speeda?
Co?
Czy lubisz iShow Speed?
Co to jest?
To jest taki youtuber.
Nie wiem, <laughs> nawet.
Nie znasz go?
Ja nie patrzę na nazwy. Ja niektórych znam, a niektórych nie patrzę nawet na nazwy.
A znasz Wojana? Znasz Wojana?
No, to akurat znam.
Dobra, nie, dobra, nie, nie promujmy, okej? Nie promujmy, on i tak nam nie płaci. <laughs> Co ja gadam?
<laughs> Ale nie mnie Bambik.
On i tak nam nie płaci.
Masz to? <laughs> Ale że trafił z koła. Ko z koła szpanerów. Ale to już dawno trafiłem.
Szpanerów.
Nie trafiłem nawet.
Szpanerów.
Szpanery!
Ej, to było mocno. Szpanerów.
Kurde, czemu ja mam tego?
To są szpanery!
Ale nie, nie możemy panczować. Nie możemy panczować. Okej?
Okej, możemy panczo...
No co się robi?
<laughs> Jak... Jak ja prosto, nie? Jak prosto rzuciłem w ciebie idealnie, bananiarza.
No ej, czemu ja...
Zostaw mi bananiarza. Bananiarz Jan! Bananiarz Jan! No super!
No Ksawery!
Dla, dlaczego to mnie tak wy...
Nie, nie.
Typie, nie! To, to, nie!
Ksawery, nie bawimy się tymi bananami.
Typie, nie, nie, nie! To jest wina kolców. To jest wina kolców.
Ej, możemy po, po trzy razy się odbić od banana, o?
E, po dziesięć.
<laughs> Po pięć prędzej.
dziesięć, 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 dziesięć.
Papier, kamień, papier, kamień.
Dobra, e, do dwóch. Papier, kamień, nożyce, kamień.
Papier. Co?
<laughs> Papień!
Kamień, papier, nożyce, papier.
<laughs> Kamień! A.
Ha!
Papier, kamień.
Papier, kamień, nożyce, papier.
Nożyce. Dobrze.
Zaczekaj, mi się pomyli. Dobra, papier, kamień, nożyce, kamień.
Nożyce. A.
Wygrałem po pięć razy.
Ale jak? Ty masz dwa dopiero.
No dwa, do dwóch graliśmy.
Nie, do trzech.
O, ale do dwóch graliśmy, mówiłeś przecież, nie?
A, no to dobra, czyli że dziesięć.
Nie.
To, to, to nie było, to nie było odbicia.
Leć! Ja ci pomogłem przecież. A ty co?
<laughs> Ale ja cię, ja cię spanczowałem, ty mnie też spanczowałeś, to jesteśmy na równi.
Mi przeszkadzasz.
Ej.
Nie chcę, żebyś używał pana.
Je, jeszcze, no, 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 chodź. Zaraz cię w lasery tutaj dam, chodź tu.
Ej, dobra, nie panczujemy się. Bo... Ej, bo jeden raz tylko się panczujemy, ok?
Okej, ja ci tylko... Dobra, to teraz, od teraz jeden raz.
O.
Aj, to, to...
<laughs> Nawet trafiłeś. A czekaj, ja pierwszy mogę...
No ale...
Nie!
No. To, to nie jest, to, to jest dziwne.
Poczekaj, nie, kolcy są. Ej, dobra.
Ła!
Już raz zrobię.
Co? Aha, emotki nie miałem! Dobra, nie, <laughs> ja jestem tragiczny.
Sawery. Idziemy już? Dobra.
Dobra, w ogóle wbijajcie na mój nowy odcinek z Stumble Guys, wbijamy setną falę.
Sawery, ja będę w samochodzie też.
Za niedługo wyjdzie. Jak wy to oglądacie teraz, teraz, w tym momencie, to albo oglądacie to kiedy indziej, albo nie wiem, ale po prostu jak oglądacie to dwudziestego piątego czerwca o godzinie nie wiem której, to już na pewno jest ten filmik, po prostu.
Już idę.
Jak oglądacie to dwudziestego piątego czerwca, to już ten filmik jest. sto procent.
Sawery.
Co?
Weź już wyłącz odcinek, bo na telefonie będę teraz. W samochodzie w sumie.
Co?
W samochodzie teraz będę grał.
Okej.
Więc mam większe szanse na ten odpadnięcie.
Więc widzowie, dajcie suba. <laughs> Ja nie mogę.
Teraz zapinam.
Właśnie! Widzowie, nie zapomnijcie dać łapkę w górę, suba z dzwonem, żeby żaden content nas, was nie ominął. Wpadajcie też na moje shortsy, relacje.
Co? Ty masz takie coś? Sam nie wiedziałem.
Typie, mój jeden shorts ma pięć tysięcy viewsów.
Kombat chyba dużo.
No, trochę.
Zrobiłeś pancza, zrobiłeś pancza, już nie możesz robić. Ja mogę jeszcze jednego robić. Tylko ostatniego. Mówiłem!
Ups, ups, ale ja ci pomogłem.
Dobra, to się nie liczyło, ale tylko po jeden raz. Po jeden. Teraz ja ci będę robił.
Okej.
Ale ja to zostawię na później. Na teraz. Bo tego wykorzystam. Ksawery.
Co?
Dobra, ja już nie chcę cię panczować. Nie, nie, ja cię zostawię na później. Jak będę chciał tak dla żartu, to ten.
Ups! Dobra.
Ksawery, nie rób już.
Dobra, y, pięć razy bananiarza.
Nie na tym.
Ej, ale ty idź do przodu, nie martw się o mnie. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw. Ja sobie radę, nie? Ja nie mogę.
Przecież, że tak. Kurwa, ja bym z tego podwórka w ogóle nie wychodziła. Co chcesz, kurwa, tu już, co teraz? Co jest?
Co się stało? Użyłem emotki.
Tu, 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 tu. Ale nie można obok, bo wtedy cię wybija do, na te klocki i wtedy to tak dobrze nie działa.
Wiem. Ksawery.
Co?
Jak będę grał na laptopie, to będziemy grać w to wydarzenie Burrito Bonanza, bo tam będę musiał nazbierać na emotkę.
E, nie, nie spoileruj, nie, spoiler, nie spoileruj widzom.
O no.
Widzowie! <laughs> Dwa pytania.
To, to napisał. Nela?
Widzowie, na...
Co Nela wysyłasz obrazy teraz?
Widzowie, widzowie, napiszcie w komentarzu pytania, jakie zadajecie do mnie lub do kogoś. Tymczasem, czy, jakie, jakie hasło ma y, Nitro do Discorda? Oh no. Y, bandyta! Bandyta! A nie, nie. Bandyta!
To jeden raz możemy panczować, nie? Proszę, no.
Ej, chyba dzwoni kurier! I proszę nie zostawiaj mi awizo, bo się wkurzę.
Po jeden raz można panczować, pamiętasz, nie?
Tak. I w każdym momencie.
No, w każdym.
Mogę nawet cię zabić przez pancza.
Nie. Nie może.
Tak.
Co?
Ho, o, o. Ha. Aj, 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 aj.
Proszę.
Wow!
E, I ty chcesz jedną falę dobić?
Ja. Dobra, teraz gramy na poważnie, teraz to ja w ogóle... Dobra, chyba trzeba coś na rozgrzanie. Dawaj Burrito Bonanza na trzy.
Burrito ponownie.
Na trzy. Raz, dwa...
Ale zaczekaj, jeszcze nie.
Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy!
No dobra, jest.
Jest. Losuję ci mapę? Halo?
No, losuję mi mapę.
Aha. Już ci wy...
Zrób dawno.
Ju, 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 już ci wylosowało?
No.
Ej, czekaj, zobaczmy. Jest!
Jest!
Ej, chyba dzwoni kurier.
O kurde, spadłem.
Wow. Jestem prosem.
Ej, będziesz mnie trochę tam ratował? Bo ja to muszę ten...
Jestem na tostach.
Lagi! Ja już też jestem na tostach.
Ja już przeszedłem tosty.
Ja cię widzę nawet.
Ała! Nie! Możliwe, że nie przejdę.
Jak? Nie przejdę. Jesteś dobrze, żeby nie przejść. A ja mam lagi mocne. I cały czas cofam, mam czterysta pingów. Możliwe, że mnie wywali zaraz.
Nie! Nie! Burrito!
A w lesie teraz jestem.
Jestem. Idę w barierkę.
Elo.
Ej, w barierkę nigdy nie.
Ej, przejdę.
Nigdy nie idź w barierkę. Ej, pokazać ci, pokazać ci śmiesznego buga?
Ja już przeszłem.
Pokazać ci śmiesznego buga na końcu?
Tak, czekaj.
Tylko że on powoduje, że w ogóle już automatycznie nie przechodzisz.
Ale ty przeszłeś już?
No już dawno. Tylko że pokażę ci tego buga. Te, po, ten bug.
Ja.
E, po, pokażę ci go, ale nie wkurzaj się, jak tam zostaniesz. Ja, ja cię wyciągnę sercem. Serio. Wyciągnę cię. Dawaj, speedrun. Jestem na frytkach.
Kurde. Ja, ja, ja spadłem.
Nie. Ja jestem na frytach. Jestem pierwszy. Burrito.
A ja nie przejdę prawdopodobnie. Zawera już nie przejdę.
Przejdziesz.
Jestem dopiero na Burrito.
Ja, ja dopiero na tostach.
No nie! Spadłem znowu. Jestem na pierwszej przeszkodzie. Ja nie przejdę. Jestem dopiero na pierwszej przeszkodzie. Chyba że mnie trochę tam poratujesz.
Dobra, musimy dać radę. Dawaj, Nikodem, gdzie ty jesteś?
Jestem dopiero na... Jestem dopiero na tostach. O nie, lag.
To ty, to ty, ty już nie masz szans.
Ja dopiero na tostach jestem.
Lagi. Ja już przeszłem, dla bezpieczeństwa.
Chociażby Pile Ujściu, słuchaj nas na osiemdziesiąt dziewięć F M.
Gdzie ty jesteś? O, Nikodem, nie dasz rady, nie dasz rady.
No na tostach.
Ej, ale oglądaj mnie.
Okej. Oglądam.
Muszę dać radę. Burrito Bonanza.
Zobaczymy.
Mam najlepszą pozycję.
Ja to już kilka razy na tym wygrałem. To jest, to jest łatwa mapa. To jest jedna z łatwiejszych map. Ko? Ej, tak też mogę?
Albo on sfailował, bo jak...
Tylko żeby on tam spadł. Jak on spadnie, to jest... Nie ty. I będę oglądał tego Bolta i powiem ci, gdzie on jest.
Nie, ja już przegrałem. Nie mam szans. Nie mam szans.
A no, to już przegrałem. Będziesz widział tego Bolta. Jest on już na mecie.
A. No dobra, odbieram.
Ja sobie zalosuję kołem tylko. Zobaczymy, co wylosuje.
O, o, no rzeczywiście. Kapitan.
Żeton jeden. Ale... Dobra, weźmy blok na sandbag.
Dawaj Block Dasha.
Co?
Block Dasha.
Block Dash.
Roztańczony weekend z Radiem Wielkopolska. Roztańczony weekend z Radiem Wielkopolska.
Pyszny koktajl. Jeśli zbierasz Pokemony, to na pewno wiesz, co to Pikachu i Charizard.
Wiem, że to jest tylko Pikachu, tylko to znam, ale nie lubię Pokemonów, nie lubię.
Ja lubię. Ja mam Mewtwo, Mew. To są moje najrzadsze. Charizard, O X trzymam.
Nela, Ne, Nela lubi zbierać, e, Nela zbiera Pokemony.
Ja też zbieram, ja już mam <coughs> oko <coughs> około pięćset. Bo całą, całą szafkę mam, jeszcze czarne, srebrne. Jeszcze kiedyś miałem złote, ale wszystkie wytradowałem za czarne.
Skali jaka była moja pierwsza emotka tańca.
Ta?
Skali jaka moja pierwsza emotka tańca była.
No mówiłem. Że ta. Ta. Aha. No nie rób tak.
Ej, lagi! Lagi. To były lagi, bo w domu nic nie ma na razie.
Ale nie rób tak. Ale nie rób tak.
I waliło mnie do tyłu. Waliło mnie do tyłu.
Ty stałeś po prostu na bloku.
Weź jeszcze raz do tego wyjścia.
Dobra, dawaj burrito.
Co?
Burrito na trzy. Raz.
No to tym bardziej.
Raz. Dwa. Trzy.
No.
I, a.
Łączenie cały czas mam. Wyszukiwanie pokoju, oczekiwanie na grę trzydzieści dwa, trzydzieści dwa.
Wybierać mapę?
Jeszcze nie.
A mi wybiera. Mi już wybrało.
To nie. Ja cały czas... Ja już teraz cały czas to dopiero teraz zaczęło.
Nie macie. Aha, przez lagi udało mi się przetrwać.
Nawet jeszcze nie wybrałem. Nie wiem, tam stajcie.
Ja chodzę teraz po kepasie, ale tak średnio mi to wyszło.
No musiałem wyjść ze Stumble Guysa, bo
Pile Słuchaj nas na osiemdziesiąt dziewięć F M.
Ła. Ale ja znam tu dobre triki, ja to sam wszystko odkryłem. I zabójcza bramka! Żartuję, nie sprawdzam, bo to jest zabójcza. Czekaj. Ja go dam do tej bramki. Aj.
Też jest ładna piosenka.
A, lagi, lagi!
Piosenka też jest ładna. No.
Ale ninja troll. Nie, miś spadł. Ile kapibar tu jest? Gamiber. Gami kapibar. Gami kapibara. Burrito Bonanza. Dobra, teraz...
Ja gram w Block Dash Legendary.
Ja teraz robię wszystkie triki, które znam.
Jakie lagi?
Na Burrito Bonanza. Zrobiłem.
Jakie lagi? Czego tyle ludzi?
No, czemu to mnie tak słabo wybiło? Dobra. Nie! Nie, ja nie przejdę.
Sawery, zadzwonię, jak będę już w domu.
Okej. Dobra, widzowie. Widzowie.
Sawery.
No dobra.
Ja nie mogę. Widzowie, damy radę. Damy radę w burrito. Wiem, że mieliśmy sto fali, ale zagramy sobie trochę. Kolejny odcinek z Nikodemem będzie u mnie na kanale. Jeszcze może dzisiaj, albo i nie. Dobrze. Będę pierwszy. W sumie trzeba być pierwszym, żeby wygrać. Nie! Widzowie! Widzowie, jest z, tutaj Golden Banana i ten miś. Dla mnie już chyba nie ma szans. Albo... Nie no, są jakieś szanse, ale minimalne. Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Co? Co za... Ej, nie. Ten... Nie, nienawidzę ty typa. Nienawidzę typa. Nie wytrzymam. Dobra, pięć klejnotów. Tylko pięć. Coraz słabsze te nagrody. O, kurczak. O. Ej. Ile mamy? Dobra, siedemnaście. Dobra, widzowie, to jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnym odcinku może nam się uda. A teraz... Zobaczcie, to są moje dwa filmy. Tutaj macie najnowszy, a tutaj macie playlistę Stumble Guysa. A tutaj mój, mój po prostu konto. Ła. Yy, zasubujcie je. DAKIX, uśmieszek. Tutaj jest, tutaj otoczony, tutaj, tutaj jest, yy, tutaj film, tutaj. Więc żegnam was, pa i cześć. Nie zapomnij zostawić suba z dzwonkiem i łapki w górę.